Zastanawialiście się kiedyś, jak to możliwe, że niektóre rośliny rosną z tak niezwykłą energią? Jak to się dzieje, że ich liście lśnią wręcz nierealnym blaskiem, a owoce osiągają imponujące rozmiary? Odpowiedź może kryć się w sekrecie, który ziemia skrywała przez tysiąclecia: ormusie. Ta naturalnie występująca substancja, często znajdowana w bogatych w minerały glebach wulkanicznych, może wspierać wzrost roślin. Wyobraźcie sobie świat, w którym plony są znacznie większe, kwiaty kwitną z niezrównanym pięknem, a nawet najskromniejsza roślina doniczkowa rozkwita z niezwykłą siłą. To nie science fiction, to potencjał ormusu. Wykorzystując moc tego starożytnego eliksiru, nie tylko uprawiamy rośliny, pielęgnujemy samą siłę życiową. Zapraszamy do wspólnego zagłębienia się w fascynujący świat ormusu i odkrycia, jak może on zrewolucjonizować nasz sposób myślenia o wzroście i plonowaniu roślin. Pamiętajcie jednak, że ormus nie jest oficjalnie zarejestrowany jako nawóz w Polsce. Stosowanie go odbywa się na własną odpowiedzialność użytkownika, a wszelkie doświadczenia ogrodników są subiektywnymi opiniami. Informacje zawarte w tym materiale mają charakter edukacyjny i nie stanowią gwarancji skuteczności produktu. Niezwykły potencjał ormusu to nie tylko teoria. Został on udokumentowany w fascynujących eksperymentach w rzeczywistym świecie. Jedno z takich badań, przeprowadzone w suchym klimacie na wysokości trzystu pięciu metrów, objęło pięć młodych orzechów włoskich. Drzewka zostały posadzone w identycznych warunkach, ale jedno z nich otrzymało specjalne traktowanie, regularne dawki ormusu C jedenaście. Rezultaty przeszły najśmielsze oczekiwania. Podczas gdy grupa kontrolna orzechów włoskich rosła w przeciętnym tempie, drzewo traktowane ormusem stało się dowodem na potęgę tej substancji. Urosło do imponującej wysokości dziesięciu stóp, przewyższając swoich rówieśników o oszałamiające pięć stóp. Ale na tym różnice się nie kończyły. Drzewo traktowane ormusem wydało znacznie większe orzechy włoskie, z których każdy miał imponującą średnicę dwóch i pół cala. A gdyby to nie było wystarczająco imponujące, to jedno drzewo traktowane ormusem przewyższyło plonami swoich siedmiu odpowiedników, dając obfitość owoców, która zadziwiła badaczy. Sekret niesamowitego działania ormusu tkwi w jego unikalnym składzie. Ten potężny eliksir jest bogatym źródłem niezbędnych minerałów, z których każdy odgrywa istotną rolę we wzmacnianiu zdrowia i wzrostu roślin. Magnez, niezbędny do produkcji chlorofilu i fotosyntezy, zapewnia roślinie energię potrzebną do rozwoju.
Cynk, kluczowy element aktywności enzymów i regulacji hormonów, wspiera zdrowy wzrost i rozwój. Miedź, niezbędna do budowy ścian komórkowych i odporności na choroby, wzmacnia odporność rośliny na stresory środowiskowe. Selen, silny przeciwutleniacz, chroni roślinę przed uszkodzeniami powodowanymi przez wolne rodniki. Jest też złoto, często kojarzone z bogactwem i luksusem, ale równie ważne dla zdrowia roślin. Złoto zwiększa zdolność rośliny do absorpcji światła i składników odżywczych, dodatkowo zwiększając jej wzrost i witalność. Ta unikalna mieszanka minerałów działa w idealnej synergii, tworząc środowisko, w którym rośliny mogą prawdziwie rozkwitać. Dowody są obiecujące. Ormus to coś więcej niż wspomagacz dla roślin. To potencjalna rewolucja w pielęgnacji roślin. Jego zdolność do wspierania wzrostu, plonów i ogólnego stanu zdrowia roślin sprawia, że jest to interesująca opcja dla ogrodników, rolników i miłośników roślin. A co wy o tym sądzicie? Czy używaliście kiedyś ormusu w swoim ogrodzie? Chętnie poznamy wasze doświadczenia i przemyślenia w komentarzach poniżej. Aby dowiedzieć się więcej o tej fascynującej substancji i o tym, jak może ona pomóc Ci w osiągnięciu sukcesu w ogrodzie, zapoznaj się z artykułem, do którego link znajduje się poniżej. Pamiętajcie, że Ormus nie jest oficjalnie zarejestrowanym produktem nawozowym. Po więcej ciekawych informacji zapraszamy na naszą stronę ormus online kropka p l.